Sylwester, hałas, światła, odliczanie, jakby cisza była czymś, czego nie wolno dopuścić. Bo Sylwester to nie święto, to rytuał zamknięcia, a każdy koniec przypomina o śmierci, nie tylko tej dosłownej, tej symbolicznej, końcu wersji siebie, którą byłeś przez ostatni rok, albo przez całe życie. Dlatego tak wielu ludzi musi zagłuszyć tę noc muzyką, alkoholem, fajerwerkami, bo cisza zadaje zbyt konkretne pytania. Co się skończyło, czego już nie da się cofnąć, co naprawdę straciłeś, kogo naprawdę zostawiłeś i kim ty jesteś w tym wszystkim, co minęło. Przyjrzyj się tej nocy jak badacz, jak ktoś, kto patrzy z boku na rytuał całej cywilizacji. Stoisz na balkonie, ludzie odliczają 10, 9, 8, kieliszki w górze, śmiech, krzyk, sztuczne ognie. Wszyscy udają, że chodzi o zabawę, ale to nie jest zwykła impreza, to masowy, globalny rytuał przejścia, zaprojektowany tak, żebyś nie zorientował się, co się tak naprawdę w tobie zamyka. I tu zaczyna się pierwsza warstwa spisku. Nie takiego z kosmitami, nie z reptilianami, bardziej subtelny, psychologiczno-duchowy. Taki, który dotyka cię codziennie, a prawie nigdy go nie widzisz. Zacznijmy od czegoś prostego. Dlaczego w ogóle boimy się końców? Zauważ, jak reagujesz na słowo koniec. Koniec związku, koniec pracy, koniec dzieciństwa, koniec zdrowia, koniec życia. Nawet koniec weekendu potrafi człowiekowi popsuć niedzielę. Odkładamy rozmowy na później. Nie kończymy zdań, nie zamykamy historii, trzymamy ludzi w swoim życiu latami po tym, jak wszystko się wypaliło. Bo koniec to mała śmierć. Śmierć iluzji, że wszystko będzie tak, jak jest, że jeszcze zdążysz, że jeszcze będzie okazja, że jeszcze wróci, ale każdy koniec to też brama. Coś ginie, żeby coś innego mogło się narodzić. Tylko że system, w którym żyjemy, zrobił absolutnie wszystko, żebyśmy wierzyli tylko w połowę tej prawdy. W to, że koniec równa się strata, a nie w to, że koniec równa się transformacja. Od dziecka jesteśmy programowani w jednym kierunku czasu. Masz rosnąć, masz zdobywać, masz gromadzić, masz więcej, więcej pieniędzy, więcej znajomych, więcej lajków, więcej wrażeń, więcej doświadczeń.
Ale nie uczy się nas, jak pięknie, świadomie, z szacunkiem kończyć. Nie uczą nas, jak odejść z pracy, kiedy wszystko w środku już krzyczy dość. Jak pozwolić odejść relacji, która dawno przestała być żywa. Jak pożegnać się z wersją siebie, która już ci nie służy, choć jest wygodna, znajoma, oswojona. Sylwester jest symbolem całego tego lęku. To jedna noc w roku, w której system ładnie pakuje ci w głowę wszystkie twoje strachy przed końcem, przykrywa je brokatem, alkoholem, głośną muzyką i mówi: baw się, nie myśl, nie czuj, nie zaglądaj za kurtynę. W dawnych kulturach koniec roku był nocą bez masek. Słowianie mieli swoje szczodre gody, Nordowie Jul, Rzymianie Saturnalia. Każda z tych nocy była wprost połączona z ciemnością, śmiercią, przemianą. Ogień nie był wtedy zabawką. Był symbolem życia w środku zimy. Nie strzelało się petardami w niebo, żeby było ładnie na Insta, tylko paliło się ogniska, żeby przeprowadzić plemię przez mrok do nowego cyklu. Ludzie wiedzieli, że światło ma sens tylko wtedy, kiedy dotknąłeś ciemności. Dziś zostały nam tylko kolorowe resztki. Zamiast ogniska fajerwerki. Zamiast ciszy i rozmowy przy płomieniu głośnik Bluetooth i playlista z hitami roku. Zamiast rytuału przejścia parodia rytuału, której celem jest, żebyś niczego w sobie naprawdę nie zakończył. Bo człowiek, który umie kończyć, jest człowiekiem, którego trudno kontrolować. Zobacz, jak działa system czasu. Kalendarz, w którym żyjemy, to nie jest naturalny, neutralny wynalazek. To narzędzie. Zmieniano go, dopasowywano, przesuwano święta, kasowano dni, żeby zsynchronizować ludzi nie z naturą, tylko z instytucjami, z kościołem, z państwem, z gospodarką. Sylwester w tym układzie nie jest końcem roku w sensie kosmicznym, tylko końcem roku podatkowego, roku korporacyjnego, roku statystyk. Nowy rok to nowe budżety, nowe targety, nowe kampanie reklamowe. Nowy rok, nowy ty to nie slogan duchowy, to program marketingowy. Masz uwierzyć, że jesteś niewystarczający, że ta wersja ciebie z kończącego się roku jest wadliwa, leniwa, za gruba, za biedna, za mało udana i że od jutra, ale koniecznie od jutra kupisz kurs, karnet, dietę, aplikację i stworzysz nową, ulepszoną wersję siebie. Ale zauważ paradoks.
Jak masz stworzyć coś nowego, skoro nikt ci nie dał czasu i przestrzeni, żebyś w ogóle pożegnał stare? Końcówka roku w naszej kulturze jest tak wypełniona pracą, zakupami, świąteczną pogonią, sprzątaniem, rodzinnymi napięciami, że kiedy docierasz do Sylwestra, jesteś wykończony. I kiedy system mówi ci, teraz się baw, bo jutro zaczyna się nowe, ty wcale nie zaczynasz nowego. Ty ciągniesz stare, niewypowiedziane, nieprzeżyte, niezakończone. To jak udawać, że skończyłeś rozdział książki tylko dlatego, że przewróciłeś kartkę. W dawnych kulturach koniec roku był też nocą prawdy. Nie tej internetowej, nie tej politycznej, ale tej osobistej. Siadano razem, liczyło się straty, wspominało zmarłych. Oddawało z szacunkiem to, co odchodzi. Dziś jest odwrotnie. Im więcej ściemy w twoim roku, tym większa musi być ściema w Sylwestra. Im więcej razy udawałeś, że coś jest okej, tym głośniej musisz krzyczeć szczęśliwego nowego roku. Bo cisza to największe zagrożenie dla współczesnego człowieka. Cisza to moment, w którym system traci nad tobą kontrolę, bo nie ma reklam, nie ma powiadomień, nie ma bodźców, jesteś tylko ty i twój koniec. Druga warstwa spisku jest bardziej duchowa. Zauważ, że boimy się końców nie dlatego, że nie wiemy, co będzie dalej, ale dlatego, że boimy się uznać, co było naprawdę. Nie boisz się końca związku. Bardziej boisz się przyznać, że od dawna w nim cierpiałeś. Nie boisz się końca pracy. Bardziej boisz się powiedzieć, zmarnowałem tam lata życia. Nie boisz się końca roku. Bardziej boisz się zobaczyć, ilu obietnic nie dotrzymałeś wobec samego siebie. System wie, że człowiek świadomy swoich końców jest niebezpieczny, bo jeśli przyjmiesz do wiadomości, ten rok naprawdę się kończy, nie wróci, nie będzie powtórki, to być może nie pozwolisz sobie na kolejny rok w tej samej iluzji. Więc co robi system? Daje ci iluzję nowego startu, żebyś nie zamknął starego. Zamiast prawdziwej żałoby po tym, co się nie udało, masz memy o noworocznych postanowieniach. Zamiast uznać, że część twojej tożsamości musi umrzeć, żebyś mógł być bardziej prawdziwy, masz listę 10 nawyków ludzi sukcesu. Tak się utrzymuje ludzi w wiecznym pomiędzy. Nie kończysz starego, nie zaczynasz nowego. Jesteś zawieszony. Idealny stan dla konsumenta. Fatalny stan dla istoty duchowej. Z punktu widzenia starej mądrości koniec jest święty. W mitach pojawia się jako stary król, który musi umrzeć, żeby nowy mógł objąć tron.
W astrologii to energia Saturna, planety czasu, granic, odpowiedzialności, stary, srogi nauczyciel, który mówi: albo kończysz, albo życie skończy to za ciebie. Dlatego tyle końców w życiu wydarza się samo, niby znikąd. Zdrada, wypadek, choroba, nagłe bankructwo, wyrzucenie z pracy. Tak naprawdę to często są konsekwencje wszystkiego, czego nie miałeś odwagi zakończyć sam. Im dłużej unikasz końca, tym bardziej brutalnie los musi zagrać ostateczne akordy. Sylwester jest miniaturą tego mechanizmu. Przez cały rok nie chcesz widzieć, jak naprawdę żyjesz. Aż przychodzi noc, w której czas mówi stop, zmiana cyklu. Sprawdźmy bilans. I co robisz? Zamiast usiąść w ciszy, przeglądasz zdjęcia na telefonie. Zamiast poczuć w ciele, gdzie naprawdę boli, pijesz, żeby nie czuć w ogóle. Nazywasz to dobrą zabawą, a często jest to masowa ucieczka przed własną prawdą. Jest jeszcze jedna głębsza warstwa. Koniec roku to mała symulacja śmierci. Przypomnij sobie, jak wygląda większość sylwestrowych nocy. Światła gasną, wszyscy odliczają, napięcie rośnie, jak przy ostatnim oddechu. Potem nagły wybuch świateł, wystrzały, hałas, udało się, żyjemy. To tylko przejście do nowego roku, a nie koniec świata. To rytuał oswajania lęku przed śmiercią, tylko przekierowany w bezpieczną stronę. Masowa terapia szokowa. Co roku dostajesz głośny komunikat. Zobacz, zakończył się rok i nic strasznego się nie stało. Możesz odetchnąć. Ale o prawdziwej śmierci nadal nie rozmawiamy, bo gdybyśmy zaczęli naprawdę rozmawiać o śmierci, musielibyśmy inaczej żyć. A system nie potrzebuje ludzi, którzy żyją świadomie z pełną pamięcią, że każda chwila może być ostatnią. Ludzi, którzy pytają, czy ja naprawdę chcę spędzać kolejny rok na tym, co robię teraz? Czy ten związek, w którym jestem, jest tego wart, jeśli jutro mogę umrzeć? Czy sposób, w jaki zarabiam pieniądze, jest spójny z tym, co nazywam sumieniem? Dużo łatwiej jest dać ci taniochę w postaci fajerwerków, migających lampek i obietnic od jutra zacznę. Zauważ jeszcze jedną rzecz. Wszystkie wielkie końce świata, jakimi straszy się ludzi, dzieją się zawsze kiedyś. Kolejne daty, kiedy system się zawali, moc się wyłączy, będzie globalny reset. Zauważ podobieństwo. Na małym poziomie masz koniec roku, na dużym poziomie masz koniec świata. I za każdym razem działa ten sam mechanizm. Strach przed końcem. Nadzieja, że jakoś to będzie.
ucieczka w rozrywkę. A potem wszystko wraca do normy i możesz odetchnąć. Ale prawdziwy koniec świata wydarza się w tobie cichutko, codziennie, kiedy ostatecznie tracisz wiarę w sens własnej pracy, kiedy miłość zamienia się w obojętność, kiedy marzenia z dzieciństwa umierają niezauważone, bo nie było czasu, bo rachunki, bo kredyt. To są twoje małe apokalipsy, twoje osobiste końce świata. I Sylwester może być chwilą, w której sobie to uświadomisz, albo chwilą, w której zagłuszysz to jeszcze bardziej. Jest jeszcze w tym jeden ukryty żart losu. Sylwester to noc, w której ludzie bawią się, jakby nie było jutra, ale następnego dnia budzą się dokładnie w tym samym życiu, ze starymi problemami, z tym samym związkiem, z tym samym mieszkaniem, z tym samym ciałem. Nowy jest tylko numer w kalendarzu i kac w głowie. Dlaczego? Bo nie zmieniłeś tego, czego naprawdę się bałeś. Końców. Nie pozwoliłeś umrzeć temu, co już dawno nie jest żywe. Nie zamknąłeś żadnego rozdziału, tylko przeniosłeś wszystkie niedokończone sprawy na nowe kartki. Wyobraź sobie alternatywny Sylwester, bez fajerwerków, bez wystrzałów, bez przymusu zabawy. Wyobraź sobie, że traktujesz tę noc jak osobistą ceremonię przejścia. Nie musisz być szamanem, nie musisz znać mantr. Wystarczy, że włączysz coś, czego bardzo nie lubisz. Ciszę. Siadasz sam albo z kimś naprawdę bliskim, bez masek, bez roli tej śmiesznej osoby z imprezy, bez udawania, że wszystko okej. I pozwalasz sobie na kilka prostych pytań. Co w tym roku naprawdę się skończyło? Nie, co chciałeś, żeby się skończyło? Co faktycznie się skończyło? Relacja, nadzieja, jakaś iluzja o sobie? Czego nie pożegnałeś? Kto odszedł, a ty wciąż udajesz, że dasz radę bez łez? Co w tobie samym powinno umrzeć, żebyś mógł żyć dalej? Jaki nawyk? Jaka wymówka? Jaka opowieść o sobie? To nie są pytania na Instastory. To są pytania na wewnętrzny rytuał. System robi wszystko, żebyś ich sobie nie zadawał. Bo człowiek, który raz w roku szczerze spojrzy w oczy swoim końcom, nie jest łatwą ofiarą dla reklam, dla polityków, dla religii strachu. Możesz wymyślić własny rytuał zamknięcia.
Możesz napisać list do wersji siebie z tego roku, podziękować jej za to, co zrobiła najlepiej, jak umiała, i spalić ten list. Nie po to, żeby magicznie coś przyciągnąć, ale po to, żeby twoje ciało zobaczyło fizycznie, to naprawdę się kończy. Możesz spisać wszystkie rzeczy, których już nie zabierasz dalej, przekonania, relacje, nawyki, pracę i powiedzieć im w myślach: dziękuję, byliście mi potrzebni, ale tu się rozchodzą nasze drogi. Możesz posiedzieć chwilę z ideą własnej śmierci, nie w depresji, w prawdzie, pomyśleć, jeśli ten następny rok byłby moim ostatnim, którego końca już nie uniknę, to co musiałoby się skończyć teraz, żebym nie żałował? To są pytania, których boi się całe to noworoczne show, bo człowiek, który zaprzyjaźnił się z końcem, zaczyna inaczej żyć. Nie odkłada rozmów, nie czeka na lepszy moment, nie ma czasu na przeciągające się lata, jakoś to będzie. Tu dochodzimy do najbardziej kontrowersyjnej części. Jeśli boisz się końców, bardzo łatwo jest tobą sterować, bo wtedy trzymasz się kurczowo czegokolwiek, co daje iluzję ciągłości, toksycznych relacji, pracy, której nienawidzisz, narracji politycznych, które karmią się twoim lękiem, systemów wierzeń, które obiecują, że po śmierci będzie nagroda, bylebyś teraz był posłuszny. To jest rdzeń spisku. Nie chodzi o to, żebyś wierzył w jakąś jedną teorię, chodzi o to, żebyś bał się puścić, bo człowiek, który umie zaakceptować koniec, jest wolny. Może odejść, kiedy chce, może powiedzieć nie, może wybrać inaczej, może umrzeć dla starej wersji siebie, w środku organizacji, w środku rodziny, w środku systemu. I z punktu widzenia systemu to jest niebezpieczne. Zauważ, jak nawet język zdradza ten lęk przed końcem. Mówimy już po wszystkim, jakby to było najgorsze. Nasz związek się rozpadł, jakby nie mógł się po prostu domknąć. Straciłem tę pracę, nie ta praca dobiegła końca. Język utrwala w nas wizję końca jako katastrofy, a nie jako dopełnienia. A przecież całe życie jest zbudowane z końców. Koniec wdechu, koniec wydechu, koniec dnia, koniec snu, koniec dzieciństwa, koniec starości. Gdybyś naprawdę zatrzymał się na chwilę i poczuł to w ciele, zobaczyłbyś, że śmierć to nie jest jedno wielkie wydarzenie na końcu. To rytm. Coś w tobie umiera codziennie. Komórki, przekonania, tożsamości i coś nowego rodzi się na ich miejsce. Sylwester to tylko kalendarzowy teatr tego większego rytmu.
Więc może pytanie brzmi inaczej. Nie dlaczego tak bardzo boimy się końców, tylko kto nauczył nas bać się ich aż tak bardzo? Bo dziecko nie boi się aż tak końca zabawy, kiedy wie, że jutro też będzie dzień. Płacze chwilę, ale potem zasypia. To my dorośli tak się przywiązujemy do formy, do scenografii, do roli, że każde przesunięcie kurtyny traktujemy jak osobistą tragedię. Kto nauczył nas, że coś, co się kończy, jest porażką? Szkoła, która liczy całe życie od ocen do ocen. Korporacje, które mierzą wszystko w targetach. Religie, które grożą końcem na zawsze, jeśli nie będziesz grzeczny. Ktoś powie, ale to tylko tradycja, jaki spisek, przecież to tylko fajerwerki i szampan. Być może. Ale czy nie dziwi cię, że w całym tym święcie końca roku nie ma ani skrawka prawdziwej przestrzeni na przeżycie końca? Jest tylko ucieczka, a ucieczka to zawsze czyjś interes. Jeśli chcesz wyjąć się z tego programu, nie musisz rzucać wszystkiego i wyjeżdżać w Bieszczady. Wystarczy, że jeden sylwester w życiu przeżyjesz inaczej, w swoim rytmie, ze swoją prawdą. Choćby to miało znaczyć, że pierwszy raz nie udajesz, że jest ci wesoło. Możesz być na imprezie i wciąż mieć w środku swój osobisty rytuał. Możesz pić wodę zamiast trunku, który ma cię odciąć od uczuć. Możesz patrzeć w fajerwerki i myśleć nie. Jaki piękny pokaz, ale czemu w moim życiu właśnie pozwalam odejść? Nikt nie musi o tym wiedzieć. To nie show. To rozmowa pomiędzy tobą, twoimi końcami i czymś większym, co trzyma w ryzach cały ten teatr czasu. Może wtedy zobaczysz, że najbardziej nie boisz się końców zewnętrznych. Nie boisz się tak bardzo końca roku, bo będzie następny. Nie boisz się tak bardzo końca pracy, bo znajdziesz inną. Nie boisz się tak bardzo końca związku, bo możesz stworzyć nowy. Najbardziej boisz się końca iluzji, na których zbudowałeś siebie. Jeśli uznasz, że ten rok był w dużej mierze ucieczką, kompromisem, życiem nie swoim życiem, to co dalej? Kim będziesz, kiedy pozwolisz umrzeć wersji siebie, która przez lata załatwiała ci przetrwanie? To jest prawdziwy lęk. Lęk ego przed własnym rozpadem. I ten lęk jest bardzo wygodny dla tych, którzy chcą, żebyś trwał dokładnie tam, gdzie jesteś.
Sylwester w swojej pierwotnej, nieodkłamanej formie mógłby być jednym z najbardziej uzdrawiających rytuałów roku. Mógłby być momentem, w którym całe społeczeństwo przyznaje się: tak, coś się skończyło, tak, są rzeczy, których żałujemy, tak, byliśmy czasem chciwi, głupi, okrutni, tak, zrobiliśmy też wiele dobrego, tak, nauczyliśmy się, tak, jesteśmy gotowi nie powtarzać tych samych błędów. Wyobraź sobie wiadomości, w których zamiast koncertów sylwestrowych w największych miastach masz godzinę ciszy, albo prawdziwe podsumowanie, nie ile wyprodukowaliśmy, tylko ile straciliśmy jako ludzie, ile gatunków zwierząt wymarło, ile lasów wycięto, ile relacji się rozpadło przez pracoholizm, ile dzieci spędziło święta w domach dziecka. To byłby Sylwester prawdy, nie do zniesienia w swojej autentyczności i dlatego niemożliwy w obecnym systemie. Łatwiej dać ludziom koncert, łatwiej strzelić milionem fajerwerków w niebo, niż pozwolić, żeby choć jeden prawdziwy wybuch zdarzył się w środku człowieka. Wybuchem może być łza, może być jedno zdanie. Nie chcę już tak żyć, może być świadomość, to się naprawdę kończy. I dobrze, że się kończy. Na koniec zostawiam ci coś prostego. Kiedy w tym roku usłyszysz odliczanie 10, 9, 8, zamiast skupiać się na tym, co nowego przyjdzie, zadaj sobie w środku jedno pytanie. Czemu pozwalam teraz umrzeć? Może to będzie oczekiwanie, że ktoś cię wreszcie zrozumie. Może rola ofiary. Może przekonanie, że jest już za późno. Cokolwiek to będzie, pozwól, żeby razem z tym krzykiem szczęśliwego nowego roku coś w tobie naprawdę się domknęło, bo dopiero wtedy nowe ma gdzie przyjść, nie w kalendarzu, w tobie. I wtedy może się okazać, że całe to straszenie końcami było tylko częścią programu, a prawda jest taka, że koniec jest jedynym momentem, w którym naprawdę możesz być wolny. Bo dopiero wtedy, kiedy coś się kończy, przestajesz udawać, że masz nieskończoną ilość czasu i zaczynasz wreszcie żyć tak, jakby każda chwila była ważna. Nie od Sylwestra, nie od poniedziałku, nie od Nowego Roku, od tego oddechu, od tej ciszy, której tak się baliśmy, od tej małej, niepozornej wewnętrznej decyzji. Pozwalam. To się skończyło. Dziękuję. Idę dalej. Reszta jest tylko scenografią i fajerwerkami. A teraz coś ode mnie. Zbliżamy się do granicy czasu, do momentu, w którym jedno się kończy, a drugie jeszcze nie zaczęło. To wyjątkowa chwila zatrzymania. Na nadchodzący nowy rok Życzę Ci przede wszystkim zdrowia, świadomości, tej cichej, głębokiej, która pozwala widzieć więcej niż tylko to, co na powierzchni. Życzę odwagi, by iść własną drogą, nawet jeśli nie zawsze jest ona wygodna czy oczywista. Życzę spokoju, który nie zależy od chaosu świata zewnętrznego. I życzę prawdy, tej, która rezonuje z tobą, nawet jeśli bywa niewygodna. Niech nowy rok przyniesie nie tylko nowe początki, ale też nowe zrozumienie. Niech będzie czasem odkrywania, a nie ucieczki. Czasem zadawania pytań i akceptowania tego, że nie na wszystkie muszą dziś paść odpowiedzi. Dziękuję, że byliście ze mną w tym roku. Do usłyszenia po drugiej stronie czasu. Dobrego nowego roku.